Cześć, witam ponownie z tej strony Quantum i gramy w Battlefielda 4 BT ponownie. Tym razem udało mi się odblokować broń typ 88, która była dostępna w poprzedniej części Battlefielda w trójce, jak i w Bad Company. I będę chciał tutaj zrobić takie małe porównanie właśnie tej broni do tego, co mieliśmy w Battlefieldzie trójce, ponieważ wielu ludzi uważało, że typ 88 jest to najgorsza broń, jaką tylko możemy dorwać w Battlefieldzie trójce, ponieważ miała praktycznie najgorsze statystyki, najgorszy czas przeładowania, najgorszą prędkość pocisków, bodajże co tam jeszcze było kiepskiego, celność tej broni była kiepska, odrzut. Ogólnie wszystko na temat tej broni było po prostu beznadziejne. No może celność nie była taka tragiczna, ale też była gorsza w porównaniu do każdej innej broni, którą mogliśmy dorwać w grze. Praktycznie ta broń miała chyba najdłuższy nawet czas przeładowania, jeśli mówimy o przeładowaniu. M60 było drugą bronią, jeśli chodzi o najgorszy czas przeładowania, także niewiele osób z nią biegało. Była to broń, która na początku też była dostępna tylko dla ludzi, którzy kupili limitowaną edycję Battlefielda trójki. Można było ją tylko dorwać w ten sposób. Później odblokowali tą broń dla wszystkich. Co nie zmienia faktu, że wiele ludzi po prostu pomijało tą broń, dlatego że była ona statystycznie kiepska. Tutaj mamy sporo większe zmiany. Po pierwsze, zacznijmy od tego, że typ 88 dostał większą szybkostrzelność w Battlefieldzie 4. Mamy tutaj szybkostrzelność na poziomie 750 pocisków na minutę w porównaniu do poprzedniego Battlefielda, który miał z Type 88 600 pocisków na minutę. Czuję, że też ta broń ma sporo większą celność z przyrządów optycznych. Nadal ma beznadziejną celność z ognia, ale tego mogliśmy się spodziewać po beltfedach. Również w stosunku do poprzedniej części standardowo zyskujemy tu powiększone magazynki, czyli mamy 200 pocisków w magazynku i nie musimy wybierać do tego celu żadnego dodatku, co jest świetną wiadomością, dlatego że można skorzystać z kilku innych dodatków, które tej broni mogłyby się przydać. Ja w tej chwili akurat mam celownik holograficzny, również lupkę do powiększania i w zasadzie to chyba tyle, ale jeszcze jakieś tam dodatkowe rzeczy są dostępne, tylko ja ich nie odblokowałem jeszcze albo po prostu nie zamontowałem, bo nie ma takiego sensu. Oj, sorry kolego, niestety się spóźniłeś. I muszę wam powiedzieć, że już trochę gram z typem 88 i ta broń jest naprawdę bardzo celna w tej chwili. Również dzięki temu, że mamy duży magazynek, praktycznie ze startu nie musimy się martwić o przeładowanie tej broni, bo praktycznie nie mamy takiej potrzeby przez większość gry. Nadal pozostał ten beznadziejny czas przeładowania, bo mniej więcej to się czuje tak, jakby to właśnie było te 7,4 sekundy z poprzedniego Battlefielda. No ale mamy, tak jak mówiłem, sporo większą celność, standardowo mamy powiększony magazynek i możemy jakby wybrać inne dodatki, dzięki czemu jakby zniwelujemy te wady tej broni za pomocą właśnie dodatków. I właśnie tutaj widzę, że DICE naprawdę się postarało pod tym względem, żeby w końcu tutaj jakiś był sens używać Type 88. To proszę bardzo, dorwałem tą najmocniejszą snajperkę w całej grze. Tylko ciekawe, czy uda mi się kogokolwiek z nich rozwalić. A, w tej chwili strasznie spamuje, ale ona zabija za jednym strzałem. Jest półautomatyczna, także zadaje niesamowity damage po prostu. I naprawdę w dobrych rękach ta broń po prostu będzie kozacka. Może nie w moich rękach, ale w rękach naprawdę wprawnego snajpera ta broń po prostu będzie genialna. Niestety ja nie jestem wprawnym snajperem i idzie mi raczej kiepsko pod tym względem, no ale staram się tutaj wam mniej więcej pokazać, jak ta broń wygląda. Dobra, spadamy z wieżowca, bo go rozwalili. <laughs> Miało być to wideo o Type 88, a tymczasem mamy tutaj M95, o ile się nie mylę, która jest bronią półautomatyczną, zabija za pierwszym strzałem, no ale nie możemy za to wtedy odnowić amunicji, ale mamy tutaj standardowo dalmierz, coś czego nie zauważyłem wcześniej, fajnie. Czyli jakby dali coś dodatkowego tej broni, czego wcześniej nie widzieliśmy. No, gin, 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 gin. <laughs> Ale fail. Tyle pocisków wywalić po prostu w jednego typa i nic nie zrobić, to jest jeden wielki fail. No ale powracając do Type 88, naprawdę dobra broń praktycznie na każdą sytuację w tej chwili. No nie wiem, co to jeszcze więcej o niej powiedzieć. Zobaczycie gameplay, jak to mniej więcej wygląda. Ja jestem bardzo zadowolony ze zmian. Dobra, gdzie by się tutaj zespawnować? Powiedzmy, że pójdźmy mniej więcej na A, to chyba będzie dobra decyzja. Tutaj lata helikopter, no ale może jakoś uda nam się go tutaj trochę ominąć. Powiem szczerze, że myślałem, że Beltfed właśnie Type 88 będzie miał duży problem właśnie z tą lupką do przybliżania sobie widoku, ale jeżeli tylko kontrolujemy naszą serię, to da się z tej lupki bardzo celnie strzelać. Ten odrzut wtedy nie jest taki odczuwalnie większy i da się naprawdę łatwo przeciwników załatwiać na daleki dystans. Czasami właśnie dzięki tej lupce nie mam takiego strachu, żeby atakować wrogów na daleki dystans, ponieważ po prostu włączam sobie większe przybliżenie i wiem, że będę mógł tutaj troszeczkę jakby nadrobić właśnie dzięki temu, że ja ich widzę trochę dokładniej. O, co jest grane? O, jakiego mogłem nie zauważyć? Najwyraźniej się tak obracałem, że w ogóle <laughs> go nie widziałem. Jednak, żeby być szczerym, uważam jednak, że Ultimax sprawuje się lepiej z lupką, bo ma po prostu jakby mniejszy odrzut, za to mniejszy magazynek i tak dalej, i tak dalej, ale Ultimax, krótko mówiąc, w moim mniemaniu sprawuje się nieco, nieco lepiej z przybliżeniem. Beltfedy Beltfedom też to się przyda w pewnym stopniu, dlatego że możemy się rozstawić z bipodem. Powiedzmy, że pilnujemy jakiś korytarz, który jest niedaleko od nas, no to możemy sobie włączyć właśnie taki zwykły celownik, no ale powiedzmy ustawiamy się gdzieś dalej, chcemy zakampić na przeciwniku z bipodem gdzieś dalej. Włączamy sobie lupkę i nagle mamy broń do walki na daleki dystans z bipodem. Świetne, świetne i jeszcze raz świetne. Nie mogę się doczekać, aby sprawdzić właśnie tą lupkę w innych broniach niż tylko dla żołnierza wsparcia, bo na pewno będzie to dostępne dla wszystkich chyba klas, dla karabinów szturmowych, dla karabinków, raczej powinienem powiedzieć chyba subkarabinków, no krótko mówiąc dla wszystkich broni dostępnych w Battlefieldzie 4. Dobra, mamy tutaj jakiegoś gościa, który nawala z tego granatnika dla supporta. Aha, w ogóle muszę wam pokazać jedną rzecz a propos tego granatnika, jeżeli ktoś mnie teraz nie zabije. Odkryłem, że można tutaj się blokować na jakimś konkretnym dystansie. Co to oznacza? Celujemy sobie na przykład w taką ścianę i mamy teraz zablokowany dystans bodajże 65 powiedzmy mniej więcej metrów i kiedy strzelimy powiedzmy wyżej ponad tą ścianę, ponad ten dystans, to wtedy wybuchnie jakby nam ten granat 3 metry dalej, dzięki czemu będziemy mogli rozwalać na przykład przeciwników za ścianą, albo po prostu rozwalać ludzi, którzy są właśnie na jakichś takich wieżowcach na podwyższeniu i mamy na nich bardzo utrudniony jakby dostęp. Także to jest bardzo fajny feature, który się tutaj pojawił. O kurde. Ale było blisko, żeby załatwić tego gościa z granata. Jak widzicie, powiększenie się bardzo przydaje, duży magazynek również się bardzo przydaje, dlatego że nie musimy często tej broni przeładowywać. I powiem wam szczerze, mimo tego, że czas przeładowania został taki sam, to biorąc pod uwagę, że w tym czasie praktycznie możemy przeładować 200 pocisków, no to jednak jest tutaj jakaś kara dla tego karabinu, która jest tutaj sprawiedliwa. Szczególnie, że właśnie musimy wybierać powiększonych magazynków w tej chwili. Nie miałbym właśnie nic przeciwko, gdyby Beltfedy były tymi mniej celnymi karabinkami, które mają więcej amunicji, a właśnie te standardowe karabiny dla żołnierza wsparcia z systemem ładowania magazynkiem byłyby za to bardziej celne, ale miałyby mniej amunicji i tak dalej, i tak dalej. I tak prawdopodobnie właśnie będzie i właśnie szkoda, że tak nie zrobili w Battlefieldzie trójce od razu. Niestety chyba trafiłem na czołg, tak. Na razie niestety support nie ma zbyt dużej możliwości walki z jakimikolwiek pojazdami. Jak widzicie, bardzo szybko mnie praktycznie jakikolwiek pojazd jest w stanie zniszczyć, ale spróbujmy sobie wziąć teraz jakiś pojazd, czemu by trochę nie pojeździć. To nie musi być materiał całkowicie o Type 88. Nie wiem dlaczego, tylko tutaj widzicie na lufie mojego czołgu jest moje logo. Starałem się zrobić takie Q od Quantuma, oczywiście niestety w teorii w edytorze ten kolor, który wybrałem, wygląda jak czerwony, a tymczasem tutaj wygląda to jak jakiś w ogóle kolor różowy. No, w ogóle nie widziałem, że pocisk wystrzelił, a pocisk wystrzelił. To było ciekawe, brak animacji najwyraźniej.
O, czasami takie błędy się tutaj jeszcze będą zdarzały. O, wystaw swój tyłek. <laughs> Właśnie o to mi chodziło. Jak pojazdy czasami wystawiają się pod złym kątem, to wtedy po prostu nie ma przebacz. Dobra, już wiem, gdzie jest koleś. Teraz go zaspamujemy. Chyba że on zespamuje nas jako pierwszy. Dobra, rzuć mi mu granat. Może to ich jakoś tutaj wykurzy. Nie, ale pewnie będą na mnie czekać w tej chwili. Tak, myślałem. No niestety nie miałem tutaj za bardzo szans z MX-4. Bronie PDW są ekstremalnie dobre na bliskie dystanse. Nauczyłem się nimi grać i uważam jednak, że to jest troszeczkę lepsza zmiana jakby dla inżyniera, choćby biorąc z tego względu, że inżynierzy zwykle nie mają jakby tony miejsca na sprzęt i tutaj jakby danie broni PDW inżynierowi pod takim względem realistyki to jest jakiś tutaj dobry kierunek, no bo mamy rakietnicę, mamy tony sprzętu naprawczego, tak, jako inżynier i jeszcze nosimy regularną giwerę, no to się nie sprawdza, bo byśmy się po prostu byśmy dostali zadyszki w przeciągu 5 sekund z całym tym sprzętem i jego wagą. Za to jeżeli mamy tutaj ochotę, zawsze możemy sobie wybrać karabinki i stworzyć takiego bardziej klasycznego żołnierza, inżyniera raczej w Battlefieldzie właśnie czwórce. Dobra. Powinienem się dostać chyba na dach budynku i niechcący rozstawiłem dwójnóg, co mnie kompletnie zabiło, bo przez chwilę nie widziałem w ogóle przeciwnika, miałem okazję do niego strzelać wcześniej, niestety. Dobra, zespawnujmy się na B. W ogóle, skoro mogę, zobaczmy jak tam moje statystyki. No 13-10, nic rewelacyjnego, ale jeszcze się uczymy wszystkich tutaj broni w Battlefieldzie. Moja pierwsza runda na Type 88 wyglądała sporo lepiej, ale wiadomo, że nie zawsze uda mi się powtórzyć moje statystyki dobrze. Bardziej będę się przejmował statystykami, jak wyjdzie pełna wersja, jak ja będę miał też sprzęt, który będzie w stanie dobrze odpalić Battlefielda 4 i tak dalej, i tak dalej. A propos ACWR właśnie, broni, którą zabił mnie gościu. Słyszałem, że ona jest ekstremalnie po prostu dobra, ma bardzo dużą szybkostrzelność, duży damage, tam bodajże 830 pocisków na minutę i 25 damage maksymalny. W porównaniu do poprzedniej wersji ACWR w Battlefieldzie trójce, gdzie mieliśmy chyba 800 pocisków na minutę i tylko damage był trochę dziwny, bo mieliśmy 20 maksimum i 16 minimum i tak właśnie wtedy wyglądało ACWR, także ACWR zyskała też upgrade i słyszałem, że jest to jeden z lepszych karabinów w ogóle dostępnych właśnie z tej opcji dla wszystkich. No i właśnie teraz, cholera, powinienem mieć włączoną lupkę, tylko nie wiem, dlaczego nie miałem w ogóle włączonej lupki. O, w końcu zdobyłem Ammo Box. Ammo Box tym się różni od tych małych pakietów, że małe pakieciki uzupełniają nam amunicję tylko do pistoletu i naszej głównej broni, za to Ammo Box i jeszcze jedno, te małe pakieciki amunicji działają tylko na jedną osobę oczywiście, a Ammo Box działa na wszystkie osoby, które stoją wokół tej skrzynki i odnawia nam wolno amunicję, ale odnawia nam całą amunicję z całym naszym sprzętem i tak dalej, i tak dalej. No niestety oczywiście muszę trafić do teamu, który musiał zacząć lamić jak na złość. Aha. Nie, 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 to ja się chcę wbić. A ja się chcę wbić na górę, bo będę miał problem. Tak w ogóle sorry, że mogę brzmieć trochę inaczej niż normalnie, ale lekko się rozchorowałem, nic poważnego, ale mi się trochę głos zmienił i niestety trochę gardło mnie po prostu napiernicza, ale nie czuję się na tyle źle, żeby nie robić nadal filmików i w ogóle nie ruszać się, że tak powiem, z domu. Mi aż tak źle nie jest, po prostu to jest takie zwykłe, lekkie przeziębienie. Taka pogoda zresztą jest w tej chwili na drodze. No dobra, koniec o mnie. Grajmy dalej w Battlefielda. Jak na razie, kurczę, nasz team strasznie lami i mamy bardzo mało punktów. O, może to jest jakaś mała szansa, żeby ten czołg uszkodzić. On tu mnie na pewno nie zauważy. Przynajmniej nie podniesie na tyle lufy, żeby mnie rozwalić. A może? Fuck, niechcący poleciałem do samego dołu. To była zła decyzja, ale widzę, że jakiś chopper wylądował na tym budynku i tutaj odkryłem, że do tego budynku jest winda, tylko spodziewałbym się jej gdzieś tutaj, ale jej tu nie ma. No może to jest takie bardziej logiczne tutaj wejście, ale a tutaj jest ono tak schowane w tym miejscu. O matko. Tak złej tekstury to ja jeszcze nie widziałem w BF-ie. Albo to jest przez to, że ja mam ustawione trochę mniejsze ustawienia niż normalnie. Gram w tej chwili na Windowsie 8, to i tak to zaczęło latać dobrze. Przynajmniej udało mi się ustawić sporo wyższe detale i moją natywną rozdzielczość i mogę spokojnie nagrywać i grać. Także o tyle tutaj dobrze w przypadku tego Battlefield. O cholera, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Po prostu na moim poprzednim systemie nie za bardzo da się w niego grać. Szczególnie, że tylko na ten system mam tutaj drivery beta. Niestety na mój system Vista to nie działa, ale co ten helikopter co tu zrobi? Oj, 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 niedobrze, niedobrze, niedobrze. <laughs> Udało mi się uciec. O matko. Ale było blisko. Poczekam być może na nich na dole. Zobaczymy, co oni zrobią. Ciekawe, czy będą mnie gonić. A może pomyśleli, że uciekłem.
A może poczekam po prostu, niech oni zaaktywują windę. Nie wiem, co w tej chwili zrobić. A zaryzykuję. Mogę dużo zyskać albo dużo stracić. 16-12, może uda mi się jakoś wyjść tutaj na ludzi. Nie no, teraz walka jakoś się zrobiła taka bardziej wyrównana, bo widzę, że etykiety w miarę są bardziej teraz wyrównane. O, i w tej chwili ten gościu uciekł. Nie, nie uciekł, <laughs> myślałem, że do windy się schowałem. Ale nie, tym razem zrobiłem to trochę, trochę inaczej, ale tutaj mamy kamperów jakiś. Wylądujmy trochę dalej, to będziemy w miarę bezpiecznym dystansie. O, proszę bardzo, ktoś użył właśnie tamtego granatnika, o którym mówiłem, żeby załatwić ludzi. Czy on mi rozstawił dwójnóg? Do cholery rozstaw dwójnóg, bo mnie ten snajper załatwi. No, jeszcze jeden. Aj, koniec amunicji, nie! <laughs> No właśnie i teraz mnie to może strasznie dużo kosztować. Ten mój błąd, że nie zauważyłem, że mam broń nieprzeładowaną, ale sporo zmarnowałem wcześniej na tych przeciwników. Sporo, sporo amunicji. Czyżby snajper uciekł? Bardzo możliwe, że uciekł. Mam wrażenie, że teraz z góry mnie będą atakować, ale chyba mnie jednak nie zaatakują z góry, bo nie widzę tutaj nikogo. Tam są tylko nasi na tym budynku. Punkt D mamy przejęty. No coś tutaj nasi zaczynają robić. Punkt C przejęto, cholera, snajper. I to z tamtego miejsca. Nie, dobra, spadam. W tej chwili nie będę nawet próbował z nim walczyć, dlatego że nie wiem za bardzo, gdzie on jest, schował się gdzieś w dobrej pozycji. I nie za bardzo mam ochotę z nim walczyć. Zostawmy tą drogę zamkniętą, niech ktoś się tutaj zdziwi, jak będzie chciał przyjść. Nie chcę przyjmować E, bo punkt E jest za blisko spawnu. Mogliby troszeczkę zmienić pozycję tego punktu albo rozszerzyć jakby mapę jakoś, bo mam wrażenie, że ten punkt jest troszeczkę za blisko właśnie punkt respawn przeciwnej drużyny jest zbyt blisko punktu E i po prostu mają zbyt łatwą drogę, żeby przejąć ten punkt. Za to Amerykanie mają sporo dalej swój pierwszy punkt, czyli A. I właśnie w tej chwili jest taka sytuacja dziwna, że oni mają dwa krańcowe punkty, a my mamy wszystkie środkowe. Spróbuję właśnie pomóc może im na A, tylko kurczę, przydałby się jakiś pojazd, ale jedyny pojazd widzę tutaj tylko płonie niestety i nie mam nic nawet obok siebie. Jak tam idzie? 18-12, no jakbym miał 24-12, to bym miał wtedy KD 2-0, no ale idzie mi coraz lepiej. No z Type 88, jeżeli się postaramy, cholera, można mieć naprawdę niezłe, niezłe statystyki, tylko trzeba dobrać z nią odpowiednią strategię i nie walić full auto po prostu jak tylko wlezie. Zupełnijmy sobie troszkę ammo. I dlaczego nam przejmują punkt? Wejdę trochę innym wejściem, takim bardziej tajnym wejściem, z którego ludzie zwykle się nie spodziewają, że przyjdziemy. Ja też wcześniej o tym wejściu w ogóle nie wiedziałem. Dobra, jesteśmy. Tutaj mamy trochę osłony poprzez tą drogę, która się tutaj właśnie w tym miejscu zawala.
Oho, ciekawe tylko, czy teraz przeciwnik jest na górze, czy na dole, czy może gdzieś w tym kiosku, albo tam jeszcze w tym rogu. O. Oj, dobra, coś słyszę. Ale nie wiem, czy dobrze trafiłem. Nie, nikogo tutaj w tym sklepiku nie ma. Chyba że nasi już ogarnęli w tej chwili sytuację. O, to jest jedno z miejsc, w którym można otworzyć te żaluzje i chyba właśnie to zrobię. Nie wiem, czy przypadkiem te detektory nie wykrywają metalu i one się nie aktywują. Tak, jak przechodzimy, to one się aktywują. Mogą one czasami wykryć naszą pozycję, także musicie na to uważać od czasu do czasu. Bo można bardzo łatwo pokazać, gdzie jesteśmy. Jak widać, chyba punkt B jest w miarę bezpieczny. W takim razie idziemy na punkt A. Punkt A jest strasznie trudnym punktem do obrony, bo mamy tutaj jakby dwa piętra, mało osłony. Dodatkowo mogą nas atakować jakby z dwóch stron, tam z przodu i z tyłu. Ja właśnie tutaj, gdzie ja idę, tutaj jakby uznaję, że jest tył punktu, a przód jest tam, gdzie jest spawn mojej drużyny, czyli Amerykanów. Jakby z dołu i z góry można również przejmować ten punkt. Również tutaj jest mnóstwo takich małych wejść. O właśnie, cholera, w których mogą się czaić przeciwnicy, którym zostawiamy 5 HP, jak widać. I z tych przejść właśnie bardzo często przychodzą jakieś różne typki, na nie trzeba wyjątkowo uważać, bo inaczej możemy się źle zaskoczyć. Weźmy sobie w takim razie MRAP-a i podjedźmy w tamto miejsce. Mamy mało ticketów i mało czasu. 18, 13, no raczej nie wyrobię się na jakieś ludzkie statystyki. Aczkolwiek... Kurczę, znowu ten sam typek chyba. Tylko z trochę innego miejsca. Kurczę, strasznie tutaj ciśnie ten punkt B. Przepraszam, punkt A, ale teraz też ktoś na punkcie B jest. Nie, dobra, jeszcze raz bierzemy MRAP-a i wracamy na punkt A. Tylko tym razem trochę, trochę rozsądniej to zróbmy. Nawet jeżeli dostanę raz z rakiety, to nic się nie powinno takiego strasznego stać. Aha, dobra, mamy tutaj gościa. No i wyskoczył mi jeszcze za K5, kurde. Ach. Właśnie, jeszcze takich niektórych taktyk trzeba się nauczyć w tym Battlefieldzie, bo inaczej później możemy mieć duże kłopoty. Nie chcę łódki. Wolałbym się gdzieś zespawnować, żebym mógł kogoś tam zaskoczyć. Ale o to to raczej będzie trudno. Kurde, akurat w złym momencie w tej chwili nie mogę się tam zespawnować. I tylko ginę w tej chwili jak na złość. Dobra, uwaga. Moja próba zemsty. Może i nieudana. Będzie znowu. Teraz tam ktoś był chyba. Bardzo możliwe, że za tymi pudłami ktoś się czai.
Ale chyba na razie nikogo nie widzę. Zdaje mi się, że jednak są jakieś typki, które mogą tutaj wychodzić z tych małych przejść. Dlatego trzeba się przygotować. Postaram się jakby troszeczkę inaczej pójść. Widzę, że chyba ktoś wychodzi na jakąś główną drogę. To jest dobry znak, bo będę mógł go łatwo zaatakować. Jest! Miał mało HP, bo bardzo dużo pocisków nie trafiałem, ale szybko go załatwiłem. Dobra, jeszcze kogoś tutaj powinniśmy widzieć chyba na A. Wiem nawet, gdzie są. Są tutaj. Dobra, także szybko zmienić celownik. O, proszę bardzo, nawet tutaj się włączają takie spryskiwacze. Czego chyba wcześniej zdaje mi się, że nie zauważyłem. O. Definitywnie tu ktoś jest. No, jeszcze zarąbiemy jakieś fragi. Jest kolejny frag. Jeszcze jeden? Proszę, jaki koniec. Jeszcze jeden frag. No chodź tu, chodź tu. Come on, bro. Come on, bro. No chodź tu, chodź tu. Kurde, z boku dostałem. Nie, z tyłu, tam gdzie wchodziłem. No ale prawie ładna akcja z Beltfedem. Praktycznie wlazłem im na plecy przez chwilę i mnie się tam nie spodziewali. 22-16, no. Ja na razie z takich statystyk jestem zadowolony, szczególnie, że mi ten Battlefield nie chodzi tak płynnie, jakbym chciał. Szczególnie jak nagrywam. Sporo lepiej mi idzie jednak z wyższymi FPS-ami, ale chyba tak jest ze każdym graczem, ale tutaj nie może się nie będę tłumaczył, może po prostu lamię, no krótko mówiąc. No dobra, dzięki za oglądanie tego odcinka, gdzie testowaliśmy Type 88. W następnym odcinku być może sprawdzę jeszcze Skara H z nowymi dodatkami i trochę bardziej powiem o tym, jak mi się z tą bronią grało. Tymczasem dzięki za oglądanie tego odcinka. Na razie, trzymajcie się, cześć.